Egzamin INF.03 to nie tylko kodowanie, ale także grafika, a nawet animacja. O ile grafikę można zrobić korzystając z narzędzi Windowsowych, o tyle w przypadku animacji trzeba sięgnąć do Gimpa. A przynajmniej takie są realia. Oczywiście animację GIF można by zrobić też w innych programach, ale na egzaminie ona robiona jest w zdecydowanej większości przypadków, a może nawet we wszystkich właśnie w Gimpie. Pierwsze zadanie, które chciałem pokazać, to jest zadanie ze zwykłą grafiką zrobioną w Gimpie, czyli mamy do zrobienia napis IT, mniej więcej taki. Jest to stosunkowo proste w Gimpie, ale nastręcza problemów tym, którzy Gimpa nie znają, bo jest on bardzo, bardzo specyficzny. Zwykle tam jest w innym kolorze, to nie ma znaczenia, być może też inny rozmiar. Pokażmy sobie, jak się zabrać do czegoś takiego. Dodam, że kolejny film, który zrobię, będzie filmem o animacji. Animacja, która będzie miała dwie klatki, zrobimy baner, taki też podobne zadanie do zadania egzaminacyjnego z INF.03. Oczywiście zadanie będzie na moim kanale po swojsku, film będzie na moim kanale po swojsku, więc zapraszam do obejrzenia, postaram się to zrobić w miarę szybko. Teraz grafika, logo IT, czyli tak, co robimy? Plik nowy, wybieramy sobie, bierzemy rozmiar, no powiedzmy, że niech to będzie 100 na 100. I tutaj mamy zaawansowane opcje, to jest bardzo ważne, bo zwykle taką grafikę trzeba zrobić z kanałem alfa, z przezroczystością. I popatrzmy, tu ten kanał alfa możemy sobie, czyli tą przezroczystość, ewentualnie kolor tła możemy sobie ustawić, tak? Czyli możemy ustawić kolor tła, a możemy dać po prostu przezroczystość i dzięki temu od razu będziemy mieli taki plik, na którym będziemy mogli pracować. Bardzo proszę. Mamy kanał, mamy formatkę, na którą trzeba wrzucić tekst. Jak przytrzymasz scrolla i CTRL, klawisz CTRL, to możesz sobie to powiększyć. Teraz klikamy w tekst. Tym tekstem, czyli ten tekst, jak przejedziemy nad nasz obrazek i klikniemy na tym obrazku, to uzyskamy litery do wpisania. No i my mamy wpisać litery IT, więc ja sobie je wpiszę w taki sposób. Teraz ustawmy wielkość, powiedzmy 140 niech będzie. Trochę może za duże, zobaczymy.
Podjedźmy jeszcze kawałek, tak. Chwytamy tutaj za te takie chwytaki, rozszerzamy. No myślę, że można by tutaj zmniejszyć może nieco czcionkę, tak żeby zobaczyć, dokąd to dochodzi, czyli widzimy, że teraz mamy o tutaj, ale tu już to T wyjeżdża, więc proponuję z kolei tym elementem, czyli zaznaczmy sobie te litery i tutaj troszkę zmniejszmy odległość między nimi. Dzięki temu możemy operować chwytakami jeszcze raz, tak. Operujemy i możemy trochę przesunąć to też w tą stronę, żeby to i doszło do krawędzi. I może też całość, o, troszkę przesadziłem, jeszcze ciut. Myślę, że jest ok. Zmniejszmy tą odległość między literami, czyli zaznaczmy litery, zmniejszmy odległość między nimi. O, może trochę przesadziłem, chociaż może i tak. No i teraz możemy znowu chwycić tutaj i tutaj. Nie, tu niedobrze, tu było niedobrze, wróćmy z tym. Kawałeczek. No i właściwie to mamy prawie, prawie że już. Brakuje nam jeszcze troszkę czcionki, więc powiększmy tą czcionkę. Myślę, że teraz będzie ok. Możemy dojechać do krawędzi, tak. Tu możemy troszkę zmniejszyć odległość, ale żeby zmniejszyć tą odległość, musimy zaznaczyć litery. No i myślę, że wyszło nam IT. Minimalnie jeszcze w dół przesadziłem. O tak, myślę, że to byłoby coś koło tego. No i teraz ostatni element. Ostatni element to zaznaczasz litery i zmieniasz sobie kolor na jaki chcesz, niebieski, czerwony, zielony. Zróbmy sobie teraz dla odmiany zielony. Kolejnym krokiem powinno być, właściwie powinienem od razu to zapisać, ale tego nie zapisałem, za chwilę zapiszę. Zauważ, że możemy tutaj też modyfikować wielkość liter i jeżeli nie wielkość liter, przepraszam, a rodzaj fontów. Ja wybrałem Roboto. Jeśli sobie wybiorę Roboto Light, to będzie to wyglądało tak. Mogę wybrać Arial, żeby to bardziej dopasować. Może na przykład Arial normalny, ale ten taki nie pasuje. To jeszcze raz Arial normalny, może ten drugi lepiej. Arial Normalny ten trzeci, wydaje mi się, że najlepiej, tak? Najlepiej to byłaby ta czcionka, której szukaliśmy. Powiedziałbym, że to jest prawie, że idealne. O, już dobra, nie będę już się z tym bawił, ale myślę, że już wiesz, o co chodzi. Myślę, że wiesz, o co chodzi. Tu można jeszcze powiększyć minimalnie, podciągnąć do góry. No i mam to, co chciałem. O, przesadziłem. Tak, mógłbym ciutkę w dół. Dobra, nie będę się bawił z tym, to już zostawiam tobie. To te mogę po prostu wziąć, teraz przesunąć w prawo. O, i dojechało mi te wtedy do krawędzi. No i mam napis IT. Oczywiście najpierw trzeba to zapisać. Zapisz jako. Zapisz jako i ja sobie to zapiszę od razu. Może stworzymy nowy katalog, albo nie będziemy się bawili. Po prostu bezpośrednio na D, tam gdzie mam szkolenia, które prowadzę, czyli weźmy sobie tak szkolenia. No i tutaj w tych szkoleniach zapiszemy sobie to, powiedzmy, jako logo, tym razem zielone, tak? I tu mamy logo zielone, zapisz. No i teraz wystarczy tylko i wyłącznie to logo wyeksportować, wyeksportuj jako, jak widzicie w standardzie wybiera nam PNG, czyli eksportuję do PNG. I teraz zaraz sobie to na drugim monitorze otworzę. OK, otworzyło mi się. Mam tutaj troszkę opcji, ale myślę, że na ten poziom egzaminacyjny to nie ma co się w to zagłębiać. Po prostu klikam wyeksportuj i mam wyeksportowane to logo. To logo zielone, jak widzisz, plik PNG, bardzo proszę, wygląda ono o tak. Zapraszam na kolejne części dotyczące GIMPa i pozdrawiam serdecznie od poswojsku.